Janusz Kołodziej, witam i zapraszam na Sport Echo dwadzieścia cztery. Po krótkiej przerwie powróciła do treningów z drużyną Ślęzy Wrocław ukraińska skrzydłowa Kateryna Rymarenko. Z zespołem nadal nie ćwiczą Amerykanki Sharnee Zoll, Marisa Kastanek i Nikki Green, które spodziewane są we Wrocławiu w Sylwestra. Wolny od zajęć dla koszykarek Ślęzy będzie tylko pierwszy dzień nowego roku. Piłkarki ręczne K P R Gminy Kobierzyce po przerwie spowodowanej występami kadry na Mistrzostwach Europy wróciły do treningów przed rundą rewanżową P G N I G Superligi Kobiet. Zawodniczki K P R odpoczywały w czasie przerwy w rozgrywkach, ale za to klubowi działacze mocno pracowali nad wzmocnieniem drużyny. Ich starania zakończyły się sukcesem.
Podjęliśmy działania na taką okoliczność. Na dziś możemy powiedzieć, że staramy się o wsparcie, korzystając z uprzejmości Lubinia. Chcemy starać się o wsparcie zawodniczki Julii Walczak, bardzo dobrej, rokującej, rozgrywającej. Byłaby dość znakomitym takim wsparciem, sądzę, dla naszego zespołu.
Trener K P R-u Gminy Kobierzyce Tomasz Folga z zadowoleniem przyjął fakt zwiększonej obecności na treningach. Do zespołu dołączyły zawodniczki, które były kontuzjowane w pierwszej rundzie. Pojawiło się też sporo zdolnych młodych piłkarek, które zamierzają powalczyć o miejsce w składzie.
No liczymy na to, że w tym jeszcze długim sezonie, jaki nam pozostał, wkomponują się w zespół i, i, i dołożą cegiełkę do tego, abyśmy się utrzymali w tej Superlidze. Konkurencja, zdrowa konkurencja jest bardzo wskazana w takich zespołach, jakim, jakim my jesteśmy w każdym, żeby zawodniczki, które grały dotychczas po pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut w meczu, nie czuły się zbyt, zbyt pewne.
Oprócz pozyskania zawodniczek z innych klubów, działacze z Kobierzyc zamierzają w przyszłości oprzeć klub na własnych utalentowanych wychowankach, których szkoleniem zajmują się Grażyna Janczak i Dominika Daszkiewicz.
Filozofia gry w naszym klubie na tym polega, żeby zdecydowanie grać wychowankami. Mamy już takie zawodniczki, które grają w młodzieżowej reprezentacji Polski, więc i w naszym tutaj klubie seniorskim mają szansę pokazać się.
Ja pracuję z najmłodszymi dziewczynkami u nas w klubie. Są to dziewczynki osiem dwanaście lat, to jeszcze ich troch-, im trochę dużo się brakuje pracy akurat do nas, ale te starsze dziewczyny sądzę, że za rok czy za jakiś czas na pewno tutaj będą, e, napływać do naszego zespołu i będą do nas po prostu, czy z nami będą trenować.
Piłkarki K P R-u Gminy Kobierzyce rozgrywki ligowe wznowią siódmego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku meczem z Pogonią Baltica Szczecin.
Lider grupy D drugiej ligi koszykarzy, zespół W K S-u Śląsk Wrocław, który nie przegrał w rozgrywkach ani jednego spotkania, po krótkiej przerwie wrócił już do treningów. W pierwszym tygodniu nowego roku Śląsk rozegra dwa mecze ligowe, szóstego stycznia z M K S-em Otmuchów i ósmego stycznia z Sudetami Jelenia Góra. Obydwa spotkania odbędą się w hali przy ulicy Mieszczańskiej we Wrocławiu. W tym wydaniu programu Sport Echo dwadzieścia cztery to wszystko. Do zobaczenia.